Dzisiaj zapraszam na pyszną kapustę pekińską, bez zasmażki, gotowaną, dietetyczną, bardzo pyszną, polecam. Gotuje się takie danie w 5 minut. Do pokrojonej kapusty wlewam około 3/4 szklanki wody. Jest tutaj objętość jednej takiej średniej kapusty pokrojonej na drobno. Dodam do niej dwa nieduże liście laurowe i 4 ziarna ziela angielskiego. Poczekam, aż się zagotuje i wtedy mogę przyprawiać solą. Kapusta pekińska gotuje się błyskawicznie. Dodaję zioła, mieszanka ziół prowansalskich, trochę pieprzu ziołowego, szczyptę soli i łyżeczkę cukru. Cukier dobrze równoważy smak. Jak się trochę pogotuje, dodaję posiekanego pora. Por będzie tutaj właśnie dostarczał walorów smakowych. Dzięki temu nie musimy już podsmażać cebulki. Pogotuję do miękkości razem z porem. W sumie będzie to wszystko trwać około 5 minut. W trakcie oczywiście próbujemy, oceniamy smak. Jeśli czegoś brakuje, dodajemy jeszcze ciut soli, cukru. Danie możemy zagęścić, jeśli tej wody jest sporo, jedną niedużą łyżeczką mąki. Mąkę rozrabiam w niewielkiej ilości zimnej wody. Dodałam troszkę wywaru z gorącej kapusty. Wymieszam wszystko dokładnie i dodam z powrotem do garnka. Jeśli odparowaliście sporo wody z kapusty, nie ma jej dużo, więc tej mąki naprawdę wystarczy niewielka ilość. Wyjmujemy liście laurowe. Jeszcze tylko trochę pieprzu dla ostrości. Doprowadzam do wrzenia i wyłączam. Kapusta jest już mięciutka, gotowa do podawania. Jeśli macie jakąś zieleninę pod ręką, no o tej porze trudno o taką swojską z ogródka. Życzę wszystkim smacznego. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.